Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, nie jesteś ty, nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Idę z tobą na tę randkę, ciebie kocham, będziemy w lampce, ale nigdy się z tobą nie kochałem, lecz ci i powiem jedno, kocham cię, uśmiechnij się. Dobra. Jest już ciemno, a wszystko jedno, a pytam siebie, czym jest piękno, piękne usta, jasne dłonie, czyste myśli. O Boże, i mówię tak jak ja. Teraz tak.
Blisko.
To ona, bogini seksu, jest napalona, od grana, grana w wejściu.
Głośniej. Głośniej.
A. Teraz tak. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi, głucha je noc. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi, głucha je noc.
Żmigród 2009 chyba.
Baby, Żmigród 2009, jazda! W Żmigrodzie w samochodzie,
Nie, stoję sobie przy...
stoję sobie w samochodzie w Żmigrodzie, na basenie, jest zarobiście,
Gdzieś na scenie.
bo jestem gdzieś na scenie.
Piwo się leje.